Cześć, witam Was. Znajdujemy się dzisiaj w okolicach Kielc. Poproszono nas o zrobienie audytu rzekomo dobrze działającej instalacji pomp ciepła. Mamy tutaj 4 sztuki propanowych pomp V-Taca o mocy łącznej 200 kW. Wykonujemy w tej chwili audyt. Zobaczcie, jak pracują, chociaż pracuje tylko z nich jedna. Tak to wygląda. Planujemy przebudować instalację. Na pewno po stronie hydraulicznej. Zobaczcie, tak to wygląda. Tak wykonawca zostawił instalację. Dwie pary pomp podłączone szeregowo. Rury preizolowane. I mamy do zasilania 4000 m2. Spróbujemy podjąć się przebudowy tej instalacji. Zobaczcie.